Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w programie Czas dla Ekonomii. Moim Państwa gościem profesor Uniwersytetu Ekonomicznego Radosław Pietrzyk. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Emerytury w Polsce szczególnie to jest taki, myślę, że sobie dość drażliwy temat. Wiele osób stara się o tym pomyśleć już wcześniej i oszczędza. No i pytanie, czy potrzebujemy dodatkowych środków? Czy powinniśmy o tej emeryturze zacząć myśleć już w wieku, w którym jeszcze jakby pracujemy, jesteśmy w tym produkcyjnym momencie życia?
Zawsze na pytanie moich studentów, kiedy powinno zaczynać się oszczędzać na emeryturę, odpowiadam, że już, bo już oznacza, że mamy więcej czasu, jesteśmy w stanie to zrobić taniej i nazbierać oczywiście większy kapitał. A dlaczego to jest potrzebne? Bo szczególnie ludzie młodzi, ludzie w wieku lat 40 nie będą mogli liczyć na duże wypłaty z tego podstawowego państwowego systemu emerytalnego. Mówi się, że około roku 2060 będziemy mogli liczyć na około 25, być może 30% naszej ostatniej pensji. Czyli taką dostaniemy emeryturę. No to wyobraźmy sobie, że ktoś zarabia dzisiaj około 5000 zł, będzie mógł liczyć na 1500 zł. Chodzi o to, żeby pokazać po prostu skalę, jaka może nas czekać już niebawem. Tak? A system emerytalny wygląda w ten sposób, że coraz więcej osób przechodzi na emeryturę, mamy coraz więcej emerytur, a niestety coraz mniej pracujących.
No tak, kwestia niższego wieku emerytalnego z perspektywy pracownika teoretycznie jest korzystna, ale jeżeli popatrzymy na ogół, no to widzimy, że im szybciej zaczynamy korzystać z tych świadczeń, tym jakby szybciej ich ubywa, prawda?
Tak, bo w momencie przejścia na emeryturę oczywiście zebrany przez nas kapitał jest przeliczany na przewidywane lata życia. W związku z tym im szybciej zakończymy naszą karierę zawodową, tym tych pieniędzy oczywiście dostaniemy miesięcznie mniej. I czasami mówi się, że to jest korzyść dla pracownika, ale to jest bardzo pozorna korzyść, bo niestety będziemy musieli liczyć się z głodowymi emeryturami z tego podstawowego systemu. Szczególnie dotyczy to niestety kobiet, które mają niższy wiek emerytalny, a niestety na emeryturze wiadomo, że żyją dłużej niż mężczyźni, w związku z tym ten okres pobierania emerytury będzie dłuższy niż w przypadku mężczyzn, chociaż oczywiście przelicza się to według takiego wspólnego, że tak powiem, wieku dla kobiet i mężczyzn obecnie.
60 lat.
Także tu.
Rozumiem, że środki, które mamy w ZUS-ie, nie wystarczą i trzeba już na własną rękę zacząć o tym myśleć, najlepiej jak najszybciej.
Tak, najlepiej jak najszybciej, bo nawet Osoby w wieku 20, 20 paru lat, jeżeli zaczną oszczędzać naprawdę niewielkie kwoty rzędu 100 zł, a co to jest 100 zł? To jest kilka paczek, nie wiem, papierosów czy 4 piwa miesięcznie w jakimś pubie. To nie są duże kwoty, a oszczędzając tak niewielkie kwoty miesięcznie możemy naprawdę zebrać w wieku 60, 65 czy 70 lat ogromny kapitał emerytalny, który możemy wykorzystać do tego, żeby uzupełnić naszą tą państwową emeryturę z ZUS-u.
Mhm. No ale chyba nie ma chęci w społeczeństwie, żeby to robić, no bo to jest odbieranie sobie przyjemności lub jakiejś konieczności teraz na poczet tego, co będzie kiedyś, a no nie wiemy, czy dożyjemy na przykład, bo często są takie głosy, że a będę się tym martwić później, może nie dożyję. Jak zachęcić w ogóle ludzi, społeczeństwo do tego, żeby rzeczywiście no, pomyśleć o tej starości, o tej emeryturze już teraz, kiedy jeszcze ona jakby nawet nie pokazuje się na horyzoncie?
Oczywiście to jest bardzo trudne zadanie, ale to jest przede wszystkim uświadamianie ludziom, w jakiej sytuacji znajdą się w momencie przechodzenia na emeryturę, w momencie, kiedy zakończą swoją aktywność zawodową. To uświadamianie powinno pójść w parze jednak z edukacją finansową, która chyba powinna w szkołach pojawić się od najmłodszych lat, czy już w szkołach, w szkole podstawowej, żeby dzieci były uczone o finansach, o tym, że pieniądze nie biorą się
Mhm. Od mamy lub taty.
od mamy lub taty, a potem z bankomatu, tak?
<laughs> Tak.
Tylko żeby biorą się z pracy i biorą się z naszych oszczędności. I tu jest kluczowe, żeby uświadomić ludzi, że oszczędzanie to jest zawsze oczywiście wyrzeczenie się bieżącej konsumpcji, wyrzeczenie się jakichś bieżących być może przyjemności.
Mhm. A to akurat przy obecnej inflacji bardzo nam się przyda.
No właśnie, tak, bo jednocześnie będziemy troszeczkę ten popyt konsumpcyjny chłodzić w gospodarce, ale im szybciej zaczniemy, tym będziemy musieli tych wyrzeczeń poczynić dużo mniej. I to jest jakby istota tej sprawy.
To proszę powiedzieć, jeżeli ktoś już podejmie taką decyzję, okej, chcę to jakoś zrobić, korzystać z jakichś instrumentów i narzędzi, podejść do tego, okej, może do skarpety albo na konto oszczędnościowe, jakby w jaki sposób już się za to zabrać?
Oszczędzanie oczywiście do skarpety być może jest modne, ale jest bardzo nieefektywne ekonomicznie. My mamy 4 rozwiązania na rynku, które są dedykowane właśnie takim oszczędnościom emerytalnym. To są dwa rozwiązania, które są rozwiązaniami zakładowymi związane z naszym miejscem pracy, o czym może nie będę teraz mówił, ale są dwa rozwiązania takie indywidualne, skierowane do każdego z nas i możemy z nich korzystać.
Mhm.
I to jest rozwiązanie efektywne, bo ono daje pewne zachęty. I to są zachęty głównie podatkowe.
Mhm.
Możemy użyć tych instrumentów, żeby oszczędzać, żeby inwestować nasze pieniądze i żeby dostosować sposób oszczędzania też do naszych preferencji, jak bardzo ryzykownie chcemy te pieniądze ulokować.
Mhm.
Takie rozwiązania to jest indywidualne konto emerytalne lub indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego.
Mhm. I gdzie takie konta można założyć? Idę do banku, mówię, potrzebuję zacząć oszczędzać na emeryturę.
Bo usłyszałam, że muszę to już teraz robić. Proszę mi pomóc.
Tak, oczywiście możemy pójść do banku, bo banki oferują tego typu produkty. Może od razu powiem, że IKE i IKZE, bo tak w skrócie będziemy je określać, to nie są konkretne produkty, ale pewne rozwiązania, które możemy wykorzystać.
Mhm.
I mamy jakby 5 możliwości w obu tych programach. 5 możliwości. To jest po pierwsze, możemy pójść do banku i założyć lokatę bankową, wyodrębnioną lokatę bankową.
Mhm.
Możemy pójść do biura maklerskiego, domu maklerskiego i założyć rachunek maklerski.
Mhm.
Możemy pojawić się w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, też być może przez bank czy za pośrednictwem banku i po prostu ulokować sobie pieniądze w takim funduszu inwestycyjnym. Kolejne rozwiązanie to jest dobrowolny fundusz emerytalny, czyli taki dedykowany rodzaj funduszu inwestycyjnego, który jest dedykowany właśnie inwestycjom emerytalnym.
Mhm.
I ostatnie rozwiązanie to są towarzystwa ubezpieczeń, bo możemy też takie konto IKE czy IKZE założyć w formie ubezpieczenia z takim funduszem kapitałowym.
Mhm. A proszę powiedzieć, kiedy możemy zacząć z tych środków korzystać? Zakładamy, że odkładamy na tą emeryturę i jeszcze mamy czas na to, żeby na nią przejść, ale no nie wiem, jakaś losowa sytuacja w życiu, potrzebujemy nagle pieniędzy, ale nie chcemy na przykład brać kredytu ani w jakiś sposób się zapożyczać. Czy są opcje na to, żeby te pieniądze no w jakiś sposób wcześniej wyciągnąć? Czy właśnie te instrumenty mają nas też chronić przed tym, że będziemy no, mieli gotówkę i chcieli z niej korzystać? Gotówkę lub pieniądze.
To znaczy, to jak powiedziałem, są dedykowane rozwiązania do oszczędzania emerytalnego, a więc mamy pewien limit wieku, tak?
Mhm.
Także w przypadku jednego programu to jest 60 lat, w przypadku drugiego 65 i wtedy możemy wyciągnąć te pieniądze i skorzystać z nich, zachowując ulgi podatkowe.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli będziemy mieli sytuację losową, to te pieniądze możemy w każdej chwili wyciągnąć, ale niestety tracimy ulgi podatkowe i nie będziemy mogli wrócić do oszczędzania w tej formie.
Mhm.
Czyli rozwiązanie wcześniejsze, na przykład IKE czy IKZE, powoduje, że już drugi raz tego założyć nie będziemy mogli. Także to jest typowo rozwiązanie dedykowane przyszłym emerytom.
Czyli podsumowując, trzeba zacząć o emeryturze myśląc jeszcze długo, zacząć myśleć jeszcze długo przed nią.
Tak. Ja tak jak powiedziałem, o emeryturze powinniśmy zacząć myśleć już, czyli osoby w wieku lat 20, w wieku lat 20, osoby w wieku lat 40, jeżeli dotychczas o tym nie pomyślały, to oczywiście muszą zrobić to teraz.
Tu postawmy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.